Chyba tak. Tak.
Czas się pokazuje, to się nagrywa.
Cześć!
Cześć, to my.
To my, Witek Samulewicz, Vek Rallyteam, amatorski zespół rajdowy.
I Tomasz Dudkiewicz.
Słuchajcie, myślę, że właśnie czas najwyższy na to, żeby się przedstawić
I podziękować przede wszystkim.
i podziękować przede wszystkim. Udało nam się dzięki Wam zrealizować już nasze minimum, czyli 100% naszego założonego planu. Już jesteśmy w trakcie rozmów z firmami, które nam pomogą zrealizować budowę klatki bezpieczeństwa.
Zbudować
Zobaczymy, jak szybko uda nam się zrobić. Natomiast w międzyczasie zostało nam kilkanaście dni na to, żeby ten projekt był powyżej 100%. Znacie nasze potrzeby, jest lista, wiecie, że naprawdę kosztowny, że tak powiem, jest to projekt. Może nam się uda jeszcze zwiększyć tą pulę, a póki co zapraszamy Was na
przejazd.
z nami na trasie ostatniego przejazdu. Był to drugi czas tego dnia w naszej klasie. Posłuchajcie, jak Tomek dyktuje, ja wiem wtedy, gdzie jechać. Jest to film z wewnątrz naszej kabiny. No i pytanie, czy jesteście gotowi na tą jazdę?
Go, go, go.
Go!
100. Szykana od prawej. 100. Nawrót prawy, długi. W bramkę. 4 prawy. Do 4 lewy. W bramkę. 4 lewy. 4 prawy. Prostuj. W bramkę. Do 2 lewy. 50. 2 prawy do prawej. 3 lewy. 100. Szykana od lewej.
3 prawy do 2 lewy. Szykana w lewą. 4 lewy długi. Zacisk do lewej. 4 prawy do 3 lewy. Nawrót prawy długi. Zwolnij. Kostka. Szykana od prawej ślisko. Szykana od prawej ślisko. Ogień, ogień. Meta.